Don't fight the fire. Too much, too fast, will burn us out. We walk the wire, love. Don't make me read your mind.
Kukurydzę, gdzie ona jest?
No, my ją już zużyliśmy.
Całe opakowanie.
No, prawie. Jeszcze trochę tam zostało.
A, bie, nie wiem.
No bo te karasie to żrą jak...
Dobra, ja nie wiem, czy ja z-, nie, za-, nie zapomnę. Ja muszę chleb kupić, benzynę, tam jest otwarta piwnica.
Ja...
Chleb, benzynę. Coś
Kukurydza.
sprzątać tam. Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witajcie w niedzielę. Jezu, jak jest upał. Ja wstałam dopiero jest... Znaczy się dopiero nie, o trzynastej wstałam, przyjechałam o siódmej. siódmej dwadzieścia, chyba o wpół do ósmej się położyłam, bo byłam tak wymęczona. No i Boże, jak ciepło. I co? Wzięłam prysznic, teraz jadę do sklepu, bo coś, bo w sumie wczoraj nie kupiłam. Jezus, baniak na benzynę. Ja pierdzielę. Miałam benzynę kupić. Skleroza. Wsiadłam do samochodu. Przecież miałam iść po baniak na benzynę, żeby trawę kosić. No i chcę dzisiaj pokosić trawę tam, gdzie chłopcy nie dokończyli. Porobić coś, odkurzyć samochód porządnie, go wymyć, w środku wytrzeć. Także mam plan taki ogarnąć trochę w domu. Chłopcy teraz sprzątają, bo wczoraj zrobili bałagan. Wiedzą jaki. E, no i, i sprzątają. Ja tu się cofam, żeby tu nic nie jechało. Ktoś sobie pomyśli, Jezus, jeszcze Żydek się zapalił. Ktoś sobie pomyśli, tatu cofa całą drogę. No, um... I co, słuchajcie, wczoraj w ogóle nic nie nagrywałam, bo wczoraj e, nie poszłam na rower. Spałam dosyć długo, nie wiem, potrzebuję ostatnio snu. Mój organizm musi odreagować różne rzeczy i chyba przez to więcej śpię. Ale z drugiej strony też potrzebuję endorfin i jutro idę na rower, pierdzielę. Jeżeli nie będzie padać, to jutro idę na rower. Ehm, dzisiaj tak wiecie, dzisiaj jestem taka przemęczona jeszcze. Mogłabym pójść, ale jest upał. W ogóle dostałam alert, że będą burze w nocy bardzo mocne. Więc zobaczymy. Idę po ten baniak. Kurde, tu są nawet kubki na, na podwórku. No, ogólnie to tak jakbym sobie pomyślała, to nie mam czasu na to, żeby chodzić na rower, ale postaram się dzisiaj iść w miarę szybko spać. Będzie w miarę szybko, około dwunastej, żeby przed dwunastą się położyć. To może mi się To może mi się uda o siódmej wstać i wtedy pójść na rower. To wtedy fajnie by było, bo jutro mam też nockę. No, lipa. Ten tydzień mam taki mega zapracowany też w pracy dużo. I nie wiem, nie wiem jak to mam zrobić, żeby, żeby to wszystko ogarnąć. Mam tego za dużo zdecydowanie przed... No, zrobiłam sobie listę w zeszłym tygodniu, no to połowę tych rzeczy zrobiłam, a ja, ja sobie to zawsze planuję, że wiecie, dwa dni max, nie? No. A to wyszło, że ta lista to jest lista na dwa tygodnie i przez dwa tygodnie jeszcze mi to ciężko zrobić, naprawdę. Bo ciągle coś wyskoczy, a to to, a to tamto. I też zamieszanie z tą zamrażarką. Dużo przesunęło rzeczy, wkurzało mnie to w ogóle. No, więc tak. Buczy mi tu pewnie na tych płytach, to za chwilę się do was odezwę.
In the dark, I see your smile.
No i paznokcie sobie wczoraj zrobiłam takie, słuchajcie, z... To jest taki fioletowo-szary i dałam ten złoty, nie wiem jak to się nazywa, ten pyłek, tak, nie, pyłek to nie jest. To jest ta folia, folia. No i ta folia to jest już taka resztka mojej folii jeszcze, bo mam jeszcze te folie od mojej Wicki. Na razie ich nie używam, na razie chcę zużyć tą moją. I fajnie to wygląda. I skróciłam sobie je, poprawiłam tak porządnie, no bo w tym tygodniu będę też dużo drzewa robić i tak dalej. I stwierdziłam, że sobie je skrócę i właśnie położę troszkę więcej żelu, żeby one były mocne, żeby mi nic nie odpękło, nie odstrzeliło. Dwa były luźne, trzeba było je od nowa zrobić i sobie stwierdziłam, że dobra, zrobię je od nowa, bo jak zrobię je na chwilę, to mi znowu odpadnie za tydzień i będę jeszcze, wiecie, z brzydkimi paznokciami. I <laughs> tak się postarałam, ogólnie długo to robiłam, ale przynajmniej wiem, że porządnie jest zrobione. No i co, wczoraj zrobiłam obiad, trochę ogarnęłam, pranie porobiłam. Dzisiaj chłopaki tam układają, dzisiaj kolejne pranie muszę nastawić, jest ładna pogoda, to powieszę to na dwór, to wyschnie szybko. Um, no i tak, no niedziela. Zobaczę, może wieczorem uda nam się na jezioro pojechać. Zobaczymy. Zobaczę, jak mi z tą trawą, jak wpadnę w szał koszenia, ale jest tak gorąco, że fajnie byłoby nad jezioro sobie skoczyć i się wykąpać, popływać trochę. No zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Także tak, wczoraj zupełnie odpuściłam sobie to nagrywanie i No, nie żałuję, no bo co ja bym wam miała pokazać, że wiecie, pół dnia paznokcie robię, bo to tak jest, jak się mm, robi paznokcie w domu, no to co chwila coś, a to to, a to to i tak wiecie, zacznę, potem muszę odejść. No, ja umiem sobie zrobić ładnie paznokcie, no bo wydaje mi się, że spoko je sobie robię, jak się postaram, ale no to zajmuje mi czas, nie? To zajmuje mi dużo czasu, ale jakby jestem zadowolona z tego, że sobie sama robię, bo widzę po koleżankach, że jak robią u kogoś, to albo gdzieś tam odpadnie, albo coś tam, także przynajmniej mogę sobie... Ja nie mam tego problemu, że jak mi odpadnie paznokieć, no to ja po prostu sama sobie go zrobię, nie? To jest, to jest taki plus tego wszystkiego. No bo czas i tak dalej, no to to nie, ale, ale nie ma co. Więc idę do tego sklepu, słuchajcie. Chleb, kukurydza. Może jakiegoś loda kupię, bo już tam żadnych lodów nie ma, nic się nie ostało. Standard w naszym domu. Może coś zobaczę, co tutaj będzie. Dobrze, że mamy ten sklep tutaj, zawsze w niedzielę jest czynny. Można sobie podskoczyć. A, no i z takich e, nowości, znaczy się z nowości, z takich rzeczy, które udało mi się ogarnąć wczoraj, to też jest e, plan wycieczki, słuchajcie. W końcu zrobiłam plan wycieczki i zajęło mi to mega dużo czasu, nie wiem, z cztery godziny, tak żeby to rozpisać, żeby zobaczyć w internecie, gdzie co jest. Ja też zobaczyłam, jakie są dobre szlaki, um, jakie szlaki są łatwiejsze, tak żeby być przygotowanym. I na przykład też przypomniało mi się, że musimy kupić kijki, e, też musimy kupić e, latarki czołowe. Ja mam jedną w domu i muszę kupić do niej baterię, e, a chłopcy nie mają, więc musimy kupić dla chłopaków jeszcze latarki czołowe dwie, bo będziemy tam wchodzić do jednej jaskini i tak dalej, więc fajnie. Dzisiaj sobie to oglądaliśmy rano na YouTubie, bo przecież masa ludzi wyjeżdża w góry, masa ludzi nagrywa i, i można sobie po prostu zobaczyć, gdzie ktoś już był. Zupełnie inaczej to się przeżywa, jak samemu się tam idzie, nie? Ale no przynajmniej wiadomo, jak się do tego przygotować. No i zrobiłam ten plan i on jest tak intensywny, że ja nie wiem. Ja nie wiem, znaczy się na pewno odpocznę tam psychicznie, tego jestem pewna na stówę, że wyłączę moje, moje myślenie o wszystkich problemach i tak dalej, ale fizycznie no to nam zrobiłam taką mega wymagającą wycieczkę, uważam.
Też sobie, no bo ja pojadę, no to wiadomo. Ale, ale jadę samochodem, słuchajcie. Ktoś mi też mówił, że żebyśmy jechali pociągiem i tak dalej, a potem wiecie, wszędzie. A tak się podjedzie, czy tam do tych Kuźnic, yy, jak trzeba, czy coś. Wszędzie można podjechać, dupę podwieźć. Um, też jak będziemy chcieli gdzieś indziej sobie wyjechać, nie wiem, pogoda się spsuje i trzeba będzie przeorganizować wszystko, no to samochodem zawsze można gdzieś sobie pojechać, gdzieś wyskoczyć. A tak, no jest się trochę bardziej uziemionym. Ja uważam, że samochód daje taką wolność, nie? Że możesz sobie wszędzie podjechać. No to jest kosztowne, tak, oczywiście, ale no za, za właśnie za takie poczucie wolności i tego, że możecie sobie w każdej chwili wszędzie pojechać, no niestety się płaci, nie? <laughs> Więc tak cały czas mówię, że to jest luksus, za który się płaci i ja mieszkając na tym moim wybudowaniu też za ten luksus sporo płacę, no bo ciągle go naprawiam, ciągle coś tam, wiecie. Ale jeszcze się trzyma, więc niech się trzyma jeszcze, oby jak najdłużej nam służył. Um, no i tak, cieszę się, że zrobiłam ten plan wycieczki, bo teraz już przynajmniej i w ogóle wczoraj do mnie tak dotarło, Boże, że to przecież już, nie? Że Jezu, że to przecież za chwilę i tak się, tak się zagłębiłam w to wszystko i organizując to już sobie wyobrażałam, jak tam jesteśmy i w ogóle, więc fajnie, tak się rozmarzyłam też trochę nad tym, no. Jeżeli ktoś byłby ciekawy naszego, znaczy się, na pewno będę po prostu po kolei wam opowiadać, jak tam będziemy i pokazywać, ale no, przygotowanie takiego planu wycieczki nie jest wcale takie łatwe. Zdawałoby się, że, że łatwe i tak dalej, ale z dziećmi to trzeba też patrzeć na te trasy. No też na mnie trochę um, zerkałam, żeby te trasy nie były jakieś takie, wiecie, mega ciężkie. Samo, samo chodzenie, już przejście tyle tych kilometrów to już jest, nie? Więc tak. O Jezu. No, byłam w tym sklepie, wydałam stówę, słuchajcie, za każdym razem jak idę do sklepu, a ja nie wiem, co ja kupiłam, serio. No masło, chleb, kilka bananów, jajka, parę lodów. Wzięłam nam jednak lody, ale na patyku, na dzisiaj i na jutro. E, jak ja jestem w domu, no to chłopcy będą trochę się pilnować z tym. Gorzej jak mnie nie ma, albo jak śpię.
Jak jestem po nocce, to oni sobie rządzą, nie? Ja się wtedy wstaję rano, pierwsze co loda. <laughs> Albo jakieś ciasteczka. Także no. Ojejku. Ale jestem dzisiaj wymęczona, powiem wam, że jestem taka... Muszę wyjść na dwór, coś porobić, zatrybić. U mnie to jest coś takiego, że ja muszę, muszę wejść na swój tryb działania. Jak wejdę na swój tryb działania, wtedy jest okej, nie? Niestety nie umiem odpoczywać. Boże, ile tu jest motyli. Są twoje skarpety, Jasiu. Tu, tutaj, we werandzie, wszędzie. No co ty robisz? Franek też, on zdejmie skarpety, tam one leżą. Wody nalej. No i wlej trochę tego płynu, gdzie tego masz. No to wlewaj już. Jeszcze trochę. No wlej, machnij, że to. Jeszcze. Dobrze. I starczy tej wody, już.
Poczekaj!
No i dobra, chciałam się opalać i słońce zaszło. Zaszło słońce, Szusi. Szusi. Idę po kosiarę. Gdzie jest kosiara? Tu jest taki bałagan, nie? Ostatnio ja tu sprzątałam. A chłopaki tu mają taki syf, że to się w głowie nie mieści. Jutro tu muszę wszystko posprzątać. Ten wielki karton od lodówki. Boże święty. Większego bałaganu tu nie mogło być. Ten wąż ja miałam zawieszony, to też to spadło. Pełno śmieci. Klucze też muszę wynieść stąd, bo ja to wyniosłam. Znowu to tutaj jest. Mimi, idź tu. Kartony od mleka dla kotów. Serio? Serio, panowie? No, to pada. Bo jedna chmura sobie przyszła i pada. Sushi, weź jej coś powiedz. A ten mnie na pięć metrów nie odstępuje. Ja w ogóle już jestem cała od trawy. O Boże. Miałam iść sobie te buty ubrać. Chłopaki sobie ubrali, żeby rozchodzić. Ja chyba też pójdę, ale teraz nie wiem, czy to się rozpada, czy to sobie pójdzie. Hm. Jakieś lody. Idę ubrać sobie te buty, bo chłopaki już mają swoje poubierane. Tu magnes. I powiedz, ale dziwnie w tych butach ja wyglądam. Ja nie jestem przyzwyczajona do takich... Franek, weź od ten podbierak podnieś, to nie było za darmo w sklepie. Franciszek. Franek.
Była za sto trzydzieści złotych.
Ile? Więcej. Chyba sto sześćdziesiąt.
Nie, sto dwadzieścia pięć to kosztowało w ogóle.
Mhm. A co ty tu złowił? Chwasty? A. Tu też trzeba by było wypielić. Ja tu może na jesień się wybiorę. Prędzej pewno nie. Wam się nie chce, żeby tu wypielić ładnie. Tu jakieś dykty wy macie. No weź, ja bym chciała sobie usiąść, loda zjeść. Te śmieci tutaj też ja prosiłam, żeby były pozabierane. To też ciężko. O Boże.
Dziwnie w tych butach. Trochę umiem sobie zarzucić wędkę. Ja nie chciałam wcale tam jej zarzucać.
Kanał.
Kurde. Coś czuję, że muszę je porządnie rozchodzić. Co?
Jasiu wraca do starych czasów.
<laughs> Jasiu. Co? Jasiu, tam nie ma powietrza chyba.
Dobra, ale jej!
Jasiu, rozwalisz ten rower! No czyś ty zwariował? Przecież Franek może nim później jeździć.
No właśnie.
Ty rozwalisz całą oponę, dętkę, wszystko. Weź go schowaj, co ty ćwiczysz? Ty tak masz swój rower już nowy. No po co ty to teraz robisz?
Bo Franek wyjął.
Bo?
Chciałam zobaczyć, czy ma
No ale teraz mi go tu nie stawiaj, bo ja tu koszę. Do piwnicy z tym. Raz. Potem wy nic nie posprzątacie. I weź tą nóżkę, o.
Dawaj go tam.
Weź tą nóżkę.
Albo zostawili, albo Maxa.
Jasiu. Nie wierzę. Jutro chyba jak dzisiaj już nie będziemy chyba zwalać tego drzewa, zobaczymy. Może pod wieczór, ale jutro jak
Sushi!
założę traktor, to muszę tutaj... Tu była taka brzuska, kiedyś się zasiała koło domu. I muszę to wyciągnąć i nie wiem, czy ja przez to nie rozwalę czegoś. Ciekawe, gdzie ten korzeń idzie. I tutaj też. I tutaj rośnie lipa, która się wsiała. O, i też to wchodzi w werandę. I chyba w ogóle to wyrwę te krzaki stąd jutro. Mi się coś wydaje, że my weźmiemy linę i my to wyrwiemy, bo to jest niebezpieczne. Ta weranda się tylko rozleci przez to. No. Kurde, jeszcze mi bateria pada. A jak na zimę ten... Przed zimą mam nadzieję, że mi się ją uda ogarnąć ten dach na niej i, i ocieplić. I wtedy w środku ją zrobić tak, jakbym chciała. Może nawet na wiosnę już. No, Jezu, gdzie ja tam wjechałam. Kosiarka naprawiona, ale już ten sznurek znowuż tutaj się pruje.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings.
No i dobra, słuchajcie, rozpadało się. Jezu, ja tam te kwiaty zostawiłam, muszę chłopakom powiedzieć. Ja włączony miałam wentylator, bo tutaj było ciepło. Rozpadało się. Skończyłam kosić, będę kosić dalej jutro. I... I co? Chłopaki, co wy robicie? No chodźcie jeść! Franek, idź po te moje kwiaty tam, jo, zostały tam, gdzie ja kosiłam. Ja zapomniałam o nich, ja sobie zerwałam kwiatki. Franuś. No tak po prostu chcę.
Na piłę.
Weź mu utnij. I kto tam łyżeczkę, tą łyżkę weź też do domu, bo ktoś tam łyżkę rzucił. Ja...
Trzymaj.
A, no, sekatorem, dobra. Te opadające, Franek, właśnie te obok których...
Obiłem ten kałem.
Ale blisko. No, takie o, okej. I tam z drugiej strony, po prawej twojej opada taki jeden Franek. Z tyłu ciebie. No, i starczy. I dwa te zielone tutaj, Jan. Te, co koło Jasia są. Ale weź te kwiaty, on je ściął i on ich nie wziął. Jasiu, idź po nie. Daj mi ten nóż i tą łyżkę. No. Co? Ty kichnąłeś?
Oko. Myślę się.
Dobra, tą łyżkę. A Pimpusia spuściłeś? To weź go spuść, o.
Czekaj, aż ja...
Zapomniałam, żeby kupić mleko, bo chciałam zrobić zupełnie coś innego na obiad. A zostało tylko trochę mleka i mówię, dobra, zrobię naleśniki. Chłopaki zawsze naleśniki chętnie jedzą. A mm, tych gołąbków oni nie chcą jeść, a one są tak pyszne, mamie smakują i mi też smakują. Trochę się już ten zlazło od tego podgrzewania, ale to jest pycha.
Się tak.
Tam na okno połóż, ja sobie zrobię ten bukiecik, tak?
Znaczy ja teraz się...
To tak smakuje, słuchajcie, że ja będę następnym razem robić mm, zmielę tą kapustę właśnie przez maszynkę i, i wtedy to będzie jeszcze lepsze i oni się w ogóle nie kapną, oni będą myśleli, że to jest mielone. Ale ten garnek jest zarąbisty, on w ogóle nie przywiera, nie? I mam tą gumową łopatkę do niego, no megaśne są te garnki. Chyba będę teraz y, kupować Kolejne takie, no bo można podgrzewać ile się chce i naprawdę nic się z tym nie dzieje. Już cała woda praktycznie odparowała i nic nie przypalone. Co?
Keyboard.
Buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.